Yo widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Brookhaven w Roblox. Dzisiaj jestem sam, bez kolegów, no. No, ale to nieważne. No, mam nadzieję, że kolejne odcinki będą z chłopakami. I mam nadzieję, że odcinki z moimi kolegami się wam przy... No, że je dobrze przyjmujecie, że bardzo lubicie, jak nagrywam odcinki z moimi kolegami, bo oni też się cieszą, że występują na odcinku. Dzisiaj będziemy różnymi rzeczami zjeżdżać z tej zjeżdżalni, bo niedawno, chy- chyba w te wakacje, które były, została dodana do Brookhaven taka fajna zjeżdżalnia, z której można zjeżdżać. No i dzisiaj będziemy z niej zjeżdżali. Ogólnie, yy, ogólnie mówiłem, że mogę taki odcinek nagrać z takiego, z naszego luźnego dnia, gdzie byłem ja, Olgierd i Krystian. Więc dzisiaj właśnie nagra, yy, dzisiaj będziemy zjeżdżać z tej zjeżdżalni różnymi rzeczami, ale na początek będziemy oczywiście zjeżdżać yy, no, bez niczego, tylko sobie przetestujemy. No, więc na luźnym dniu tam yy, chyba pod koniec odcinka sobie ją próbowaliśmy tą zjeżdżalnię. Więc jeżeli, no, więc jeżeli chcecie kolejne odcinki z tej tą fajną zjeżdżalnią, zostawcie suba i lajka. Kolejny odcinek z tą zjeżdżalnią, jak będzie trzydzieści, nie, za dużo, dwadzieścia pięć łapeczek w górę. No, a my już przechodzimy do odcinka. No to widzowie, możemy przejść już do odcinka, więc najpierw sobie będziemy czerwony kolor. Pamiętacie w odcinku luźnym dniu z, z tego czerwonego koloru to sobie tak daleko zjechałem i może znowu tak zjadę, ale nie. Dobra, widzę, nie zjechałem znowu tak daleko, no. Więc trochę mi przykro, oj, przepraszam. Dobra, teraz bierzemy kolor żółty. Jak wygląda żółty? A żółty to też pamiętam z tamtego odcinka. Dobra, au, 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 au. No, też musiało trochę zaboleć. Więc lecimy sobie na górę jeszcze raz. No, musimy sobie jeszcze wszystkie ogarnąć kolory, jak one wyglądają, jak się z nich zjeżdża. Zielonego, okej, tak, tak się jeżdża z zielonego. No. Au, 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 au. No dobra. I żadna, widzowie, zjeżdżalnia nas nie wywaliła gdzieś daleko. No, bo kiedyś, no na tym odcinku luźny dzień, y, ta czerwona mnie wywaliła tak daleko, że masakra. No, dobra. To teraz sobie bierzemy niebieską, a niebieska to chyba po prostu jest... Niebieska zjeżdżalnia to po prostu jest tylko tyle, że zjeżdżasz. O kurde! What? Widzowie, nie wiedziałem, jak to powiedzieć, ale sama, sama zjeżdżalnia bez niczego tak, tak nas y, wzięła i rzuciła. Jej. Jak to mogło się zdarzyć? Dobra, jedziemy dalej. No, a potem będziemy jeździć autami, jakimiś rowerami tutaj. Nie wiem, zobaczymy jak, czy no, zdążymy z odcinkiem. Fioletowy, nie, to jest różowy. Nie, Dobra, to jest tak, to jest różowy. Nie, taki fioletowy. To jest ten, nie pamiętam. Da, dajcie znać w komentarzach, jaki to był kolor. <gasps> Kolejny nas wywalił. A, wiem, dlaczego on też nas wywalił. No, bo tam, tam jest, tam jest ten ostatni kawałek, no i on zawsze wywalał mnie. No, więc kolory, które nas wywaliły na razie, bez, bez niczego, no to jest yy, fioletowy, no i niebieski. Sama zjeżdżalnia niebieska. Dobra, a jak wygląda? O! No ta, ten kolor wygląda też fajnie. I dajcie znać w komentarzach, jak on się nazywał, no bo serio, ja go zapomniałem. Ej, czekajcie, ale coś mi wyglądało podejrzanie, jakbym miał z tego coś... Yy, zobaczmy. A, czy ja miałem do tego wpaść? Chyba tak. Dobra, widać, to spróbujmy jeszcze raz, bo musimy tam, na tym, no, kolorze musimy tam wpaść. No i spróbuję tam wpaść. Uwaga! Nie wpadłem, no i nie wpadłem. Kurczaczki. Dobra, widzowie. No to chyba zjechaliśmy z, ze wszystkich kolorów, które, mi, które użyliśmy w tej chwili. No, teraz weźmy sobie na przykład niebieski, bo niebieski jest normalny. Dobra. No to sobie teraz, to teraz będziemy zjeżdżać autami, tak. No, więc najpierw, może, a nie, najpierw od tych normalnych rzeczy, a potem będziemy tymi lepszymi, no, lepszymi. Dobra, najpierw bierzemy sobie, o, można tutaj sobie zmienić kolor swojego rowerka, to ja sobie dam taki czerwony, okej. No i ik. Tam nie wiem, czy pomarańczowy, czy czerwony, dajcie znać w komentarzach. Dobra, i zjeżdżamy. A dobra, tak z niego zjeżdżali. O kurde! Nienawidzę, powiem wam, że na rowerku też zjechaliśmy, więc rowerek też jest dobry. Polecam zjeżdżać z tej zjeżdżalni na rowerku. No. Ogólnie teraz, no, yy, też widzę, jak ci prosi, no, też ogólnie widzę teraz nie ma odcinek na przykład z, z Backroomsów, Morksów albo jakichś nowych symulatorów, ale ogólnie mi się tak spodobało, spodobało Brookhaven nagrywanie jego, że normalnie dziś, że normalnie będzie taka seria, yy, no, yy, nie wiem, do, dobra, że będziemy, nag- no, będziemy czasami na, więcej czasu nagrywać Brookhaven, no bo ono jest takie fajne, że mi się spodobało i chciałam z niego nagrywać. Czy można zjechać z zjeżdżalni koniem? To jest dziwne, ale spróbujmy. Dobrze, widzowie, koniem chyba się nie da, bo no, nim się po prostu nie da. A czekajcie. Co się mu stało? X D. Dobra, zjedźmy teraz sobie na skuterku. Skuterku, oj, oj. No widzowie, fajnie. Po prostu fajnie. Takie rzeczy niektóre, no to normalnie spadają.
Jest. Ro- Ej, skuter. Dobra, jest. Ej, nie spada. Kurde, tylko trudno nam na niego kręcić. Wszyscy będziemy... Dobra, ten skuterkiem pojedziemy sobie z tej zjeżdżalni na... Weźmy to, weźmy fioletowy, bo fioletowy jest fajny. Słuchajcie, możemy? E, dobra, mamy fioletowy. Zobaczymy, jak pojedziemy sobie fioletowym. Wow! O kurde! Wywaliło nas do tego punktu, więc już chyba nam nie będzie potrzebny ten skuter. Dziękujemy. Dobra, widzowie, czym można jeszcze zjechać? Możemy zjechać tym wózkiem inwalidzkim, tylko nie wiem, czy też nim będzie się dało zjechać, ale pewnie będzie się dało. Ej, czekaj, co to jest? Bo ja pierwszy raz to widzę. A, tym kręcisz! No, film jakiś. Okej, dobra. X D. To jedźmy wózkiem inwalidzkim. A dobra, da się! Wow, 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 wow. Tu nim też się da tak pojechać szybciutko. Dobra, weźmy deskorolkę, bo ona jest chyba najszybsza. Nią się nie da pewnie tutaj zjechać. No. Al, al, albo jak można, no to ja się nie wiem. A teraz będziemy zjeżdżać lepszymi rzeczami, czyli autami. A autem zjeżdżamy sobie z czerwonego, tak, bo auto jest takie wielkie, to ono powinno być, być na czerwonym. Takie, no, takie idealne auto, takie niebieskie się nada. Nie, auto nie! Dobra. Dobra, zatrzymało się. Dobra, i teraz trzeba troszkę tutaj skręcić. Aj! Dobra, to zjeżdżajmy już tędy. Kurde. Widzowie, mam problemy techniczne. Eee. Może zjedziemy tyłem. Dobra, dawajcie, zjedziemy. Zjadę tyłem i przepraszam, że zjadę tyłem, ale nie mogłem tędy. Dobra, zjeżdżamy tyłem. Wow! Oj, oj, oj. I tutaj się wyglebiliśmy. Autem, dobra. Dobra, czyli auto nie wiem, czy jest dobre na tą zjeżdżalnię. No więc teraz czego jeszcze nie mieliśmy tutaj w naszym, nie wiem. Za, za chwilę widzę, sprawdzę. Widzo, widzowie, nie uwierzycie, co znalazłem. Ambulans, jakieś strażackie coś, to weźmy sobie ambulans, o. Tylko ambulansie nie spadnij. Dobra. Jeszcze do tyłu musimy wziąć. Idę, bo tutaj to tak, taka skupienie. Troszkę do tyłu. Kurde, jak to zrobić? Czego ja... Do jakiegoś drzewa. O nie!
Nie! O nie, widzowie, spadliśmy! No fajnie. Dobrze, widzowie, jak będziecie chcieli z tym zjechać, ambu- jak będziecie ambulansem chcieli zjechać z tego, no to nie róbcie, ale jeszcze ja sobie zjadę tędy, no bo fajne to jest, to jest, to jest takie fajne. Znowu mnie nie wywaliło iks de. No. A widzowie też, no. No fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, teraz sobie może weźmiemy, coś jeszcze mamy tutaj do wzięcia? No wszystko. A, jeszcze mam takie, jeszcze że, jedną rzecz chciałem sobie wziąć, tak. Yy, nie pamiętam, jak się to nazywało, ale możecie napisać w komentarzach. Boże! iks de. No nie. O, dobra, można już sobie. Ej, mogę sobie spełnić? Dziękuję, dziękuję. Dobra, teraz sobie jedziemy tędy. Ej, nie, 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 nie. No nie. Mm, dobra. Dobra, widzowie. Nie wiem, yy, jak to powiedzieć, ale po prostu, no. Dobra, jeszcze sobie tym, tym fioletowym zjadę, bo on jest fajny. Wow! Dobra, no i teraz widzę, chyba już idę yy, do domeczku, bo ja ogólnie tutaj w Brookhaven jestem na wakacjach. Więc jakby na przykład Jaś, Olgierd lub Krystian mieli mnie szukać w Brookhaven, to by mieli, musieli mnie tutaj szukać, bo tutaj mam swój dom. I tutaj mogę mieć swój dom, jest. Nikt tu nie ma domu, to ja będę miał. Ja ci sobie ku- zrobię. Aha, żeby ten dom mieć, trzeba zapłacić pięćset robuxów, widzowie. No to ja chyba nie wiem, czy będę na, yy, na wakacjach. Ale po prostu tutaj przyjechałem. No, więc chyba nie jestem na wakacjach. Przepraszam, że jestem na wakacjach w Brookhaven. A możemy pójść sobie do tego jachtu. Więc ogólnie widzę, chyba, że będziemy kończyć ten odcinek, no bo chyba wam pokazałem, jak fajnie się bawiliśmy na tej zjeżdżalni. A no widzicie, na tym, tutaj, na tym, tutaj właśnie, raczej mieszkam właśnie tutaj, na tym, nie wiem jak się to nazywa, a, rejs, na tym statku. No tutaj sobie mieszkam, tutaj będę najbliżej siedział i odpoczywał. Nie ma tutaj łóżka, powinno być zawsze. O dobra, tutaj jest. Dobra. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejne odcinki już będą Jaś, Krystian i Olgierd i może Wojtek. No więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, a ja idę spać, więc do widzenia!